Dzień dobry widzowie, witam nas w moim odcineczku i dzisiaj sobie nagramy taki odcineczek o rybkach. Subskrybujcie mój kanał, klikajcie oczywiście w łapeczki w górę i lecimy do odcineczek.
Dzwoneczek.
Też się zadzwoneczkujcie.
Ej, siema, ja jestem bratem i tak.
Dryn, dryn. No.
I chciałam powiedzieć, żebyście zasubskrybowali y, brata kanał i mój kanał.
No.
Mój kanał to jest Michalo Kox i Michalo Granie.
No, no to akurat e, kanał tego, co <laughs> może go oglądacie.
W, opi w opisie będzie nazwa.
No, w moim opisie będzie nazwa oczywiście naszych czterech kanałów, bo ja mam dwa i Michał ma dwa, no to to czyli mój brat. Tak teraz <laughs> mogę zajść, bo i tak Michalo ma pierwszy kanał, już mogę powiedzieć. Drugi to Michalo Gaming.
Ej, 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 mam butelkę, no nie? Patrzcie, mam butelkę, daj pokazać.
No, spadaj.
I jeśli, pokaż kosz, jeśli trafię, jeśli trafię, to, to macie, macie nie wiem ile czasu, ale jak ja trafię, to macie zostawić tutaj y, łapkę w górę, subskrypcję i napisać szybko komentarz w, y, butelka.
A, tylko że sobie.
A przypinamy wam serducho. Dobra, patrz.
<laughs> Dawaj, rzucaj.
Uff.
Mm.
Ale są dwie próby, są dwie próby, nie ten.
<laughs>
Dobra, trzy, cztery.
Nie uda.
Dobra, to teraz czas na brata kolej. Spróbuj, a ja nagram.
Masz nagranie. Tylko może tego daj.
Ma buteleczkę ładną, piękną.
Czekaj, tak się usunę. Tak.
Tutaj, tam jest kosz taki czarny.
Kurde, prawie.
Prawie, ej.
Jeszcze jedna próba.
Mamy po dwie próby.
Jeszcze jedna próba, dawaj.
Po dwie próby.
Czekaj. Ciężko jest trafić.
No niestety, ale... Albo nie, dawaj po trzy próby.
Dobra, jeszcze, jeszcze ja, jeszcze ty.
Jeszcze ty masz jedną i ja.
Jak nie, to najwyżej. Uuu.
Brawo, zostawiacie suby i łapki i komentarz, butelka.
Dobra, jeszcze.
Po co? Włóż ją tam.
No jeszcze ty. A, czekajcie.
A, no tak.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze ja. I jak ja trafię, to macie jeszcze czas na to, aby teraz mój zasubskrybować i łapki i komentarze też butelka.
No, łapeczki w komentarze.
Pod jakimś byle jakim filmem. O, pod rybkami możecie to zrobić.
No, bo też nagrał, no.
Dobra.
No, dawaj.
Więc patrzcie, mam buteleczkę i co? I trzeba spróbować. Czekaj, może bliżej trochę.
Trochę, trochę mi się ścina, ale e, udało się jakoś.
Ej, patrz.
Dobra.
O!
Dobra, sorry.
Dobra.
No to rybeczki teraz. <laughs> Tego, tego.
Dobra.
A tu...
Jutro może nagramy z gamingu.
No, jutro będziemy nagrywać z testów modów, pokład na, oczywiście na multiplayer to nie możemy sobie pograć, bo musimy mody. A mój brat ma tyle modów, że aż ta strona mi się nie chce wczytać i nie chce mi się ten.
Ale jutro spróbujemy z pendrive'a zgrać, a więc będzie dobrze, będzie dobrze.
Rozumiecie? No, spróbujemy, o jak się uda, to no, no, powinno się udać.
To nagramy jutro z multiplayera i tyle.
No, jeszcze to sobie doinstalujemy taki jeden mod, bo znaleźliśmy fajowy. Oczywiście jeszcze damy tam bonus, jeszcze będziemy w tym odcinku, ten jeden mod to bonusowy. I ten mod akurat będzie...
Ej, chciałem jeszcze, czekaj.
Co? Hmm?
Chciałem powiedzieć, że każda łapka w górę to jest jeden mod w górę.
No, czyli czym więcej łapek w górę, tym więcej modów testujemy. Oczywiście pod tym filmikiem, chociaż zostawcie dziesięć łapeczek w górę. dziesięć łapeczek w górę, to chociaż będzie fajny modki. Jak chcieliście ekstra moda, bo jeszcze taka jest ekstra mod, że będziemy na multiplayerze testować.
A, i, i czekaj.
Co?
Ja wam jeszcze w opisie dam link do stron, do modów, do farminga, bo tam niektóre są też do E T S A y, dwójki, a więc no, tam będą takie, albo te, te takie fajne Modhub, L S Portal,
Hmm? Ojej. Tam jedną stronę podamy. Nie no. Dobra. O, to już podaliśmy nawet.
i, ale w opisie będzie wszystko, wiesz.
Mm. Po prostu wpiszcie, wpiszcie to sobie w wyszukiwarkę Google, nie wiem, Adge ja mam akurat jak...
Więc w opisie będą kanały i strony na mody.
Hmm. No postaram się. No dobra, to jest Grażynka, bo szybko <laughs> to.
Tylko zaraz chciałem skończyć, jak coś.
Gdzie, ja, gdzie Januszek? O, tu jest Januszek. To, tu są, a akurat pięciu się ustawiło na kamerę.
Januszek i Grażynka.
O, głupiki jeszcze podpływają. Tam akurat te takie błyszczące środko to neonki, a to są gupiczki. A to takie. Dobra, musimy kończyć, ponieważ akurat trochę nagrywam, akurat nagrywać będziemy krótko, akurat ten filmik tutaj. Ale gaming będziemy z dwadzieścia minut może nagramy.
To pierwszy film. Dobra, a więc elo.
To więc zasubskrybujcie.
<laughs> Elo.
<laughs> Weź, zasubskrybujcie i lajkujcie. To
A więc elo.